Aha, grobowiec rodziny Sandas. Grobowce rodzin w Morrowindzie to są wampirki, więc na razie nie będę wchodził, dopóki nie będę chciał zostać wampirem albo coś takiego. Jak się jest wampirem, to nikt nie chce z nami handlować ani współpracować. Oprócz wampirków oczywiście, nie? To jest wiadome. Okej. Przez góry dosyć szybko się idzie. Więc już może się uda w tej sesji zakończyć to zadanie. O, raczej chyba trzeba iść tędy i już będziemy w Morandusie. A tam już niedaleko powinien być nasz dłużnik. Czy, czy jak on tam się nazywa? Tak, dłużnik w Dunabi. A, no północną ścieżką, tak. Okej. Może... Hmm. Jak to wejść? Może użyjemy lewitacji, czyli jeśli coś jeszcze mamy taką miksturkę. Mhm. Jest lewitacja. Okej. Się wznosimy. Pewnie przestanie działać w najmniej odpowiednim momencie. Wow, jesteśmy na szczycie świata, jak w Titanicu. No, dalej, dalej, lecimy, szybko. Zanim się paliwo skończy. Piwo moim paliwem. Jak to mawiał mędrzec. U, jak tajemniczo się zrobiło. Ale chyba jesteśmy już blisko. Chociaż żadnych ruin nie widzę. A nie, są ruiny, okej. <laughs> Wow, zupełnie jak w Star Treku. Okej, jesteśmy w Marandusie. Teraz gdzie mamy iść? Na północny wschód, tak? Okej. To zapiszmy, bo chyba już dawno nie zapisaliśmy. Po co się cofać?
Mhm. Okej. Miniemy to, już powinniśmy być blisko Dunabi. Na razie nie chcę do tego wchodzić, nie mamy czasu. A, zwykły robak, to nie będziemy się przejmować. A, myślałem, że to jakiś zombie. Ten liść tak wygląda jak jakiś zombiak. Duże ujście oparów lawy, tak? Wspaniale. Pewnie pereł w tej wodzie nie ma, więc nie ma sensu nurkować. No ludzie, chyba już jesteśmy blisko. Widzę zresztą jakiś drogowskaz, więc chyba się nie zgubiłem. Okej, żadnego niebezpieczeństwa raczej oprócz tego gościa nie widzę. Ale z nim powinno być dosyć szybko.
No ale tam masz sobie to. Nie jestem łakowa.
Dobra. Zobaczmy w dzienniku, gdzie jest to Dunabi. Na szlaku wiodącym na północny wschód, tak? Okej. Zobaczmy mapkę. No, czyli gdzieś tędy, tak? Okej. Zapiszę na wszelki wypadek.
Myłam się
Okej. Jest kolejny skrzydlaty przyjaciel. Najpierw rozwalmy tego. Tak, oczywiście siedemdziesiąt trzy procent się nie udało. O tak. Oczywiście. Dobra, rozwalimy go sztylecikiem. Tak, udało się. Zapiszmy i odpocznijmy znowu. No, dwa razy zapisałem, ale dobra. To nie ten klawisz. <laughs> Do wyzdrowienia.
Okej, gdzieś... A, już chyba pamiętam, chyba jesteśmy w dobrym miejscu i... Chyba tu jest wejście do tego dłużnika, jak pamiętam. Ale pewnie się okaże, że nie. <laughs> No okej, też muszę włączyć bieganie. Tak, tutaj jest to wejście. Wiedziałem, że złe wskazałem. Nie ta skała. Okej, ludzie. Czy nam się uda przekonać dłużnika? To zaraz zobaczymy. Czy jednak czeka nas walka. Miejmy nadzieję, że będzie skłonny zapłacić podatki dla Gildii Magów. Tak, Dunabi, to jest dobrze. Trafiliśmy do Dunabi, jakieś mia- podziemne miasto. Tam siedziba jakichś tajemniczych magów. Wow, niezła siedziba sobie obrała ta magiczka. Manwel. Należności względem gildii. Jeee, udało się znaleźć ją. To teraz płać. A, przestała... Gildia magów dla niej przestała jej wystarczyć, tak? Poza nią moją pasją stały się badania zachowań adaptacyjnych jakiegoś tam strumieni otchłani, tak? Żąda tych pieniędzy, to może ureguluj to we własnym zakresie, tak? <laughs> O rany.
I'm waiting.
Dziewczyno, płać, bo nie chce mi się tutaj... Nawet zobaczymy, czy masz jakiś przyjaciół. Aha, jakiś tam goblin chyba. Jest goblin. Okej, tylko zanośmy. No traf go. No! O rany. Weźmy poparzenie. Okej, ile mamy many? osiem, tak? Weźmy zaklęty sztylet. O rany, uzdrówmy się. Dobra, zajmij się nią. Goblinie. A, <laughs> to było żałosne. Mułokos mi jakiś rozwali. Ale dobra ludzie, chyba ją trzeba będzie jednak rozwalić tą manwę, bo nie chcę płacić. A z własnej kieszeni nie będę jej łożył na datki. Więc jesteśmy tutaj, okej. Goblin czy tam młokos jest daleko.
Okej, to rzućmy. Z nią porozmawiajmy. Żeby nie było, że nie prosiliśmy jej. Aktualniono dziennik, tak? To może ja zapiszę jakiś... Może uda się to zrobić zadanie na dwa sposoby. Jakby co. Mhm, nie chcesz płacić, tak?
Speak quickly, Outlander, or go away.
Okej, zapisaliśmy. Rzućmy sanktuarium. Nie, wcale nie przygotowuję się, żeby cię zabić, więc się nie przejmuj. I teraz Iceball. Yeah. Wow, co ty przyzwałaś? Aha, na niej nie trafiliśmy, tak? Dobra. Okej, w sumie to jest chyba dobry moment na zakończenie sesji. Napiszecie w komentarzach pod filmikiem, w jaki sposób mamy rozwiązać to zadanie z Manwe.
Quickly, Outlander, or go away.
Więc ludziska, to by było na tyle. Zapraszam na kolejne Zagrajmy w Morrowind. Do zobaczenia. Tu Ryba Kawalarz.